Zepchnęli ciężarną kelnerkę ze schodów za to, że była zbyt powolna. Reakcja tajemniczego miliardera, prezesa firmy, zaskoczyła wszystkich. Co by było, gdyby jedna chwila okrucieństwa zmieniła na zawsze losy trzech osób? W małej restauracji przy Maple Street, gdzie kawa była zawsze gorąca, a szarlotka przypominała ludziom kuchnię ich babć, 34-letnia Linda jedną ręką wycierała stoły, a drugą delikatnie podtrzymywała swój 7-miesięczny brzuch. Poranny ruch był szczególnie wymagający, a jej opuchnięte stopy bolały przy każdym kroku po zużytej podłodze z linoleum. Od tygodni pracowała na dwie zmiany, oszczędzając każdy grosz na dziecko, które miało przyjść na świat za 2 miesiące. Jej mąż 3 tygodnie temu stracił pracę na budowie, a napiwki Lindy były jedyną rzeczą, która chroniła ich przed utratą małego mieszkania. Ostatnio poruszała się nieco wolniej, a jej ciało było ciężkie od nowego życia, ale nigdy nie traciła uśmiechu, gdy podawała klientom poranną kawę. Nie miała pojęcia, że ten wtorkowy poranek wystawi na próbę wszystko, w co wierzyła na temat ludzkiej dobroci. Skąd dzisiaj oglądasz? Linda pracowała w Rosie's Diner od 6 lat i przez cały ten czas nigdy nie spotkała klientów takich jak 3 kobiety, które weszły tego ranka. Miały na sobie drogie ubrania i nosiły designerskie torebki, a ich wypielęgnowane paznokcie niecierpliwie stukały o stół, gdy domagały się natychmiastowej obsługi. Linda podeszła do ich stolika z swoim zwyczajowym ciepłym uśmiechem, z notatnikiem w ręku. Ale zanim zdążyła się z nimi przywitać, blondynka z ostrym cięciem włosów pstryknęła palcami. Spieszymy się, oznajmiła chłodno. Za 20 minut mamy posiedzenie zarządu i musimy złożyć zamówienie już teraz. Linda skinęła uprzejmie głową i zaczęła przyjmować ich skomplikowane zamówienia na kawę. Bardzo gorąca, bez pianki, z mlekiem owsianym podanym osobno, o określonych wymaganiach dotyczących temperatury, których idealne przygotowanie zajęłoby kuchni dodatkowy czas. Kiedy Linda podeszła do stanowiska z kawą, poczuła ostry ból w dolnej części pleców. Zatrzymała się, opierając się o ladę, a jedną ręką instynktownie podtrzymała brzuch. Dziecko było tego ranka szczególnie aktywne, a doktor Patterson ostrzegł ją przed przemęczeniem, ale potrzebowali pieniędzy, zwłaszcza że David nadal szukał pracy, a rachunki za leczenie się piętrzyły. Kiedy 5 minut później wróciła do stolika z ich skomplikowanymi zamówieniami, 3 kobiety były pogrążone w rozmowie o cenach akcji i raportach kwartalnych. Linda ostrożnie postawiła pierwszą filiżankę, ale ciemnowłosa kobieta natychmiast spróbowała kawy i zmarszczyła brwi.
Nie jest wystarczająco gorąca, narzekała głośno. Wyraźnie powiedziałam, że ma być bardzo gorąca. Bardzo przepraszam, odpowiedziała łagodnie Linda. Zaraz przyniosę pani nową filiżankę. Wyciągnęła rękę po letnią kawę, ale kobieta gwałtownie ją odsunęła, powodując, że Linda lekko się potknęła. Nagły ruch spowodował kolejny ostry ból w plecach i musiała chwycić się krawędzi stołu, aby utrzymać równowagę. Czy ty w ogóle słuchasz? Zapytała trzecia kobieta. Powiedziałyśmy ci, że się spieszymy. To właśnie taka powolna, niekompetentna obsługa rujnuje ten kraj. Linda poczuła, jak rumieni się ze wstydu, gdy inni klienci zaczęli się na nią gapić. Przez lata obsługiwała tysiące ludzi i zawsze była dumna z tego, że zwracała baczną uwagę na każde zamówienie. Ale dzisiaj, nosząc w sobie to cenne życie, wszystko wydawało się trwać nieco dłużej. Linda pospieszyła z powrotem do kuchni tak szybko, jak pozwalały jej na to opuchnięte stopy, prosząc Joe, kucharza, aby ponownie przygotował kawę, zwracając szczególną uwagę na temperaturę. Podczas oczekiwania jej ręce lekko drżały i pomyślała o swojej matce, która 40 lat temu pracowała jako kelnerka, będąc w ciąży z Lindą. Życzliwość nic nie kosztuje, mawiała zawsze jej matka, ale jej wartość jest nieoceniona. Kiedy Linda wróciła ze świeżą, parującą kawą, poruszała się wyjątkowo ostrożnie, wykonując powolne, przemyślane kroki, aby wszystko było idealne. Jednak gdy zbliżyła się do ich stolika, usłyszała ich rozmowę i zamarła. Firma mojego męża chce kupić nieruchomości w tej okolicy, mówiła blondynka. Kiedy zburzymy te małe ruderki i postawimy luksusowe budynki, potroimy naszą inwestycję. Rosie's Diner istnieje tu od 30 lat, pomyślała Linda, przypominając sobie, jak starsza właścicielka pani Chen dała jej tę pracę, kiedy po ukończeniu szkoły średniej miała trudności z wiązaniem końca z końcem. To miejsce nie było tylko restauracją, było miejscem spotkań sąsiadów, gdzie samotni seniorzy przychodzili, aby znaleźć towarzystwo, a młode rodziny mogły zjeść porządny posiłek. Kiedy Linda ostrożnie postawiła świeżą kawę, ciemnowłosa kobieta ponownie ją spróbowała i skinęła głową z aprobatą. Jednak gdy Linda zaczęła się relaksować, myśląc, że najgorsze już minęło, kobieta zauważyła małą plamę wody na srebrnych sztućcach. To obrzydliwe, oznajmiła na tyle głośno, że usłyszała to cała restauracja. Jak można oczekiwać, że będziemy jeść brudnymi sztućcami?
Linda poczuła łzy w oczach, ale zachowała spokój. Zaraz przyniosę pani czyste sztućce, powiedziała cicho. Ale kiedy sięgnęła przez stół, aby zebrać rzekomo brudne sztućce, jej brzuch otarł się o krawędź i musiała zmienić pozycję, aby bezpiecznie sięgnąć po wszystko. O mój Boże, powiedziała blondynka z przesadnym obrzydzeniem. To absurdalne. Jesteś zbyt ciężarna, żeby wykonywać swoją pracę prawidłowo. Ktoś tak powolny i niezdarny nie powinien podawać ludziom jedzenia. Słowa te uderzyły Lindę jak fizyczny cios i poczuła, jak dziecko mocno kopnęło, jakby reagując na jej stres. Inni klienci restauracji przestali jeść, żeby obserwować rozwój sytuacji. Pan Peterson, który codziennie rano przychodził na kawę i jajka, wyglądał, jakby chciał coś powiedzieć. Jeśli ta scena poruszyła twoje serce, proszę polub ten filmik. Linda nie wiedziała o tym. Siedząc cicho w kącie, mężczyzna w prostej flanelowej koszuli i roboczych butach obserwował wszystko z rosnącą złością. Upokorzenie było prawie nie do zniesienia, ale Linda zmusiła się, by skupić się na dziecku rosnącym w jej brzuchu. Każdy napiwek, każdy uśmiech, każdy trudny klient przybliżał ją do momentu, w którym będzie mogła wziąć swoje dziecko w ramiona. Drżącymi rękami zebrała sztućce, ale kiedy odwróciła się, aby odejść, blondynka wyciągnęła swoją idealnie wypielęgnowaną stopę. Linda nie zdążyła tego przewidzieć. Jej palec u nogi zahaczył o but kobiety i nagle upadła do przodu, a jej ciężar na brzuch uderzył o twardą podłogę wyłożoną kafelkami. Czas wydawał się zwolnić, gdy desperacko skręcała się, próbując chronić swoje nienarodzone dziecko, ale grawitacja i pęd były silniejsze niż jej paniczne próby ratowania się. Uderzyła mocno o podłogę, lądując na boku z krzykiem, który zdawał się odbijać echem w nagle wyciszonej restauracji. Ból przeszył jej biodro i ramię, ale gorsza była przerażająca cisza w jej brzuchu. Dziecko przestało się ruszać. Moje dziecko, wyszeptała, przyciskając gorączkowo dłonie do brzucha. Proszę, proszę, bądź zdrowe. Trzy kobiety spojrzały na nią z zimną obojętnością. Może teraz będziesz bardziej ostrożna, powiedziała blondynka, zbierając torebkę. Wychodzimy. Obsługa tutaj jest absolutnie nie do przyjęcia. Ominęły leżącą Lindę, jakby była tylko utrudnieniem, ale nie zdążyły odejść daleko. Mężczyzna w flanelowej koszuli wstał ze swojego kąta i coś w jego ruchu sprawiło, że cała restauracja wstrzymała oddech. Nie był szczególnie wysoki ani imponujący, ale w sposobie, w jaki podszedł do leżącej kelnerki, było coś spokojnego i autorytatywnego.
Proszę się nie ruszać, powiedział łagodnie do Lindy, a jego głos brzmiał tak spokojnie i pewnie, jak u kogoś, do kogo wszyscy są przyzwyczajeni słuchać. Uklęknął obok niej, ostrożnie podtrzymując jej ramiona swoimi zrogowaciałymi dłońmi. Dzwonię po karetkę. Proszę oddychać i starać się nie ruszać. Trzy kobiety zatrzymały się w drzwiach, wyczuwając, że atmosfera w pomieszczeniu uległa zmianie. Mężczyzna spojrzał na nie oczami, które zdawały się przenikać ich kosztowne fasady. Nigdzie nie pójdziecie, powiedział cicho, ale w jego łagodnych słowach kryła się stalowa determinacja. Właśnie zaatakowałyście kobietę w ciąży. Zaatakowałyśmy? Szydziła ciemnowłosa kobieta. Potknęła się o własne nogi. Nie odpowiadamy za jej niezdarność. Jej głos jednak lekko zadrżał, a Linda zauważyła, że mężczyzna rozmawia już przez telefon, używając niskiego, pilnego tonu. Czy kiedykolwiek spotkałeś się z czymś podobnym? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Gdy syreny karetki zbliżały się, Linda poczuła, jak dziecko kopnęło ją delikatnie, dodając jej otuchy, i zamknęła oczy z ulgą, nieświadoma, że jej życie wkrótce zmieni się w sposób, którego nigdy nie mogła sobie wyobrazić. Delikatny uśmiech lekarza z izby przyjęć był pierwszym znakiem, że wszystko będzie dobrze. Twoje dziecko ma się doskonale, zapewnił dr Williams Lindę, która leżała na stole do badań, a David mocno ściskał jej dłoń. Musisz jednak przez kilka następnych dni oszczędzać się. Żadnych podwójnych zmian. Ulga, która ogarnęła Lindę, była tak intensywna, że w końcu pozwoliła sobie na płacz. Łzy wdzięczności, wyczerpania i przytłaczających emocji. Tymczasem w restauracji trzy kobiety odkryły, że nie mają do czynienia z byle jakim dobrym Samarytaninem. Detektyw Morrison przybył na miejsce kilka minut po zgłoszeniu na numer 911, a za nim dwóch funkcjonariuszy patrolowych, którzy zostali poinformowani o sytuacji. Mężczyzna w flanelowej koszuli przedstawił się po prostu jako James. Ale kiedy wręczył detektywowi Morrisonowi swoją wizytówkę, funkcjonariusz uniósł brwi ze zdziwienia. Panie, powiedział detektyw Morrison, podchodząc do trzech kobiet, które teraz wyglądały na znacznie mniej pewne siebie. Zostajecie oskarżone o napaść. Całe zdarzenie zostało zarejestrowane przez kamery monitoringu restauracji. Mamy też wielu świadków, którzy widzieli, jak celowo potknęłyście kobietę w ciąży. To absurd, zaprotestowała blondynka. Wie pan, kim jesteśmy? Dzwonię do mojego prawnika. Jednak jej brawura opadła, gdy James wystąpił naprzód i po raz pierwszy mogła dobrze przyjrzeć się temu cichemu mężczyźnie, który przyszedł z pomocą Lindzie.
James Hammond, dyrektor generalny Hammond Industries, był wart więcej niż PKB większości małych krajów. Swoje imperium zbudował jednak od podstaw. Zaczynał od jednej firmy budowlanej założonej przez jego dziadka. Nadal odwiedzał place budowy, nadal nosił robocze buty i nadal pamiętał, jak to jest martwić się o opłacenie czynszu. Od 3 lat w każdy wtorek rano jadł śniadanie w restauracji Rosie's Diner. Odkąd zmarła jego żona, duży dom wydawał mu się zbyt pusty. Prosta życzliwość personelu i uczciwe domowe jedzenie przypominały mu o jego skromnych początkach. Nie mam w zwyczaju angażować się w takie sytuacje, powiedział cicho James, a jego głos brzmiał jak dziesiątki lat doświadczenia w negocjacjach biznesowych. Ale nie mogę też stać z boku i patrzeć, jak ludzie znęcają się nad innymi. Zwrócił się do detektywa Morrisona. Chcę złożyć doniesienie jako świadek i jestem gotów zeznawać w sądzie, jeśli będzie to konieczne. Trzy kobiety wymieniły przerażone spojrzenia. Teraz go rozpoznały. Jego zdjęcie pojawiało się w sekcji biznesowej gazet więcej razy, niż były w stanie zliczyć. Jeśli podobała Ci się ta historia, zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać dostęp do kolejnych wzruszających opowieści. Ale James nie skończył. Wyjął telefon i wykonał połączenie, które na zawsze zmieniło życie Lindy, choć dowiedziała się o tym dopiero następnego ranka. 3 tygodnie później Linda stała w drzwiach swojego nowego mieszkania, nie mogąc uwierzyć w to, co się stało. Przestronne mieszkanie z dwiema sypialniami znajdowało się w bezpiecznej okolicy z doskonałymi szkołami, a czynsz był w całości pokrywany z funduszu, który James dyskretnie nazwał Funduszem Odszkodowań dla Ofiar. Davidowi zaproponowano stanowisko brygadzisty w Hammond Construction, pracę z pełnym pakietem świadczeń zdrowotnych i wynagrodzeniem, które pozwoliłoby Lindzie pozostać w domu z dzieckiem po jego narodzinach. Trzy kobiety z tego strasznego poranka poniosły konsekwencje, które wykraczały daleko poza zarzuty o napaść. Firma nieruchomościowa męża blondynki straciła kilka ważnych kontraktów, gdy rozeszła się wiadomość o zachowaniu jego żony wobec ciężarnej kelnerki. Ciemnowłosa kobieta została poproszona o rezygnację ze stanowiska w firmie inwestycyjnej po tym, jak nagranie z monitoringu stało się popularne w mediach społecznościowych. Trzecia kobieta po cichu wypłaciła Lindzie znaczną kwotę odszkodowania i wzięła udział w kursie kontroli gniewu.
A ostatecznie napisała szczere przeprosiny, które wzruszyły Lindę do łez. Jednak najpiękniejsza zmiana nie miała nic wspólnego z pieniędzmi ani sprawiedliwością. Restauracja Ross stała się symbolem życzliwości społeczności. Klienci zaczęli zostawiać bardzo duże napiwki, nie tylko dla Lindy, ale dla całego personelu. Lokalne firmy zaczęły wywieszać tabliczki z napisem „Tutaj serwujemy życzliwość”, a poranne szczyty w restauracji stały się miejscem spotkań, gdzie sąsiedzi dbali o siebie nawzajem. James nadal przychodził w każdy wtorek rano, ale teraz często dzielił swój kącik z innymi stałymi klientami. Pani Chen, właścicielka restauracji, oprawiła zdjęcie Lindy trzymającej swoją zdrową córeczkę, urodzoną dokładnie 2 miesiące po tym przerażającym dniu. Zdjęcie wisiało tuż obok kasy, gdzie promienny uśmiech Lindy przypominał wszystkim wchodzącym, że zarówno życzliwość, jak i okrucieństwo mają konsekwencje, które rozchodzą się falami w sposób, którego nie zawsze jesteśmy w stanie dostrzec. W dniu, w którym Linda po raz pierwszy przyprowadziła małą Grace do restauracji, James czekał na nią z małym, zapakowanym prezentem, srebrnym medalionem, który należał do jego zmarłej żony. Każda mała dziewczynka powinna mieć coś pięknego, co będzie jej przypominało, jak bardzo jest kochana. Powiedział cicho, a jego oczy zaszkliły się łzami. Linda często myślała o słowach swojej matki. Życzliwość nic nie kosztuje, ale jej wartość jest niezmierzona. Ten straszny wtorek rano nauczył ją, że odwrotność tej zasady jest równie prawdziwa. Okrucieństwo zawsze ma swoją cenę, a czasami wszechświat ma sposób, aby zapewnić, że cena ta zostanie w pełni zapłacona. Grace dorastała w świecie, w którym nauczyła się, że stawanie w obronie innych jest nie tylko słuszne, ale także konieczne i że czasami najbardziej zwyczajnie wyglądający ludzie mają najbardziej niezwykłe serca. Kiedy tego wieczoru Linda kołysała córkę do snu, szepnęła jej te same słowa, które kiedyś powiedziała jej matka, wiedząc, że dobroć, podobnie jak miłość, jest darem, który należy przekazywać z pokolenia na pokolenie. Jeśli podobała Ci się ta historia, nie zapomnij ją polubić, zostawić komentarz z Twoimi przemyśleniami i zasubskrybować, aby otrzymywać więcej wzruszających opowieści, które przypominają nam wszystkim o sile ludzkiego współczucia.